Cześć! No i cóż, stało się. W końcu w dniu dzisiejszym oficjalnie został potwierdzony FS20. Myślę, że ta wiadomość ucieszy bardzo wielu z Was, w tym mnie oczywiście ucieszyła, bo w końcu stało się jasne, kiedy, na jakie platformy ten FS20 się pojawi. W zasadzie to, co dzisiaj dostaliśmy, to jest teaser trailera, czyli taka zapowiedź zapowiedzi. Nie jest to pełny materiał, ten pełny materiał zostanie dopiero nam zaprezentowany zgodnie z dotychczasową nomenklaturą, będzie to wkrótce, czyli należy go gdzieś tam na horyzoncie wyglądać. Cała ta zapowiedź zaczyna się od takiego troszeczkę prześmiewczego pytania i to pytanie pochodzi od fanów, ale chyba Giants troszeczkę się tutaj z nas ponaigrywał, umieszczając to w tym trailerze, bo pojawia się tam na początku pytanie, kiedy FS20? Ja osobiście domyślam się, dlaczego tak się stało, bo generalnie we wszystkich mediach społecznościowych byli po prostu atakowani tym pytaniem, zarówno na Twitterze, YouTubie, Facebooku, forach internetowych, wszędzie tam, gdzie pojawiały się jakiekolwiek informacje, czy dotyczyły Fact Sheet Fridays, czy dotyczyły jakiś tam DLC, czegokolwiek, to wszyscy po prostu czekali z niecierpliwością i atakowali ich pytaniem, kiedy w końcu ten FS20 i czy będzie na Androida i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj troszeczkę w naszą stronę do tego podeszli. Ma to taki trochę wydźwięk, nie wiem, nie do końca zrozumiały dla mnie, bo tak jakby byli zdziwieni, że FS20 cieszy się tak ogromnym zainteresowaniem. Mówię ogromnym i mówię to z pełną świadomością, bo nie wiem, skąd wzięło się takie przekonanie i pokutuje jeszcze do dzisiaj, że gry mobilne są fe, są niedobre, mają mikrotransakcje, mikropłatności i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zobaczcie, co dzieje się teraz na rynku pełnoekranowym, że tak go nazwę, czyli na rynku PC-owym i konsolowym, gdzie gry naszpikowane są tym samym. Mało tego, potrafią być czasami bardziej naszpikowane niż gry mobilne. Ci duży twórcy zaczynają zauważać w tym potencjał. I macie teraz przykład tego, jak wyszedł Call of Duty. Gra po prostu, która w ciągu 24 godzin zrobiła oszałamiające wyniki, po prostu stała się tak popularna. To jedno. To, że zawiera jakieś tam transakcje, ale nie są one jakieś tam nachalne, typu skórki, nie skórki, jakieś tam przyspieszania expa i tak dalej. Natomiast nie jest to nic na zasadzie doładuj paliwo albo zapłać, albo poczekaj jeszcze 3 godziny i tak dalej. Nie jest to nic nachalnego. Więc wszystkie duże firmy zaczynają dostrzegać potencjał w grach mobilnych.
Także pomijam już to, skąd to pytanie się pojawiło, może po prostu mieli już dość tego pytania, więc sobie tak wymyślili, że w tym trailerze to umieszczą. Natomiast tak jak mówiłem, gry mobilne jest to jedna z najbardziej i najszybciej rozwijających się gałęzi, jeżeli chodzi o gry w ogóle. Troszeczkę jeszcze lekceważona przez niektórych, ale wspomnijcie jeszcze moje słowa, patrząc na Fortnite'a, patrząc na PUBG, patrząc na Call of Duty oraz inne tytuły, to zobaczycie, że jeszcze kilka lat do przodu i naprawdę, naprawdę to wejdzie na taki poziom, że po prostu stanie się to takim chlebem powszednim, można powiedzieć, w świecie gier, bo coraz więksi twórcy zaczynają po prostu ten rynek doceniać, widzą w nim potencjał, a ten rynek generuje naprawdę olbrzymie pieniądze, a oczywiście tego sobie nie darują i nie pozwolą, żeby te pieniądze gdzieś tam przeszły bokiem, więc będą chętni z tego korzystać, więc te gry będą coraz lepsze, coraz ładniejsze, coraz bardziej rozbudowane i pewnie dojdziemy kiedyś do tego poziomu, że no te zapisy, tak jak to gdzieś tam się już majaczyło w czasie, że grając powiedzmy na komputerze, ten zapis będzie się przenosił również na urządzenia mobilne, bo tak teraz w zasadzie przy niektórych grach już się dzieje i można w ten sposób z tego korzystać, więc uważam, że taka jest przyszłość i każdy, kto mówi, że nie lubi gier mobilnych, tak czy siak będzie kiedyś może nie skazany na nie, ale będzie się musiał pogodzić z tym, że taka jest przyszłość i ten rodzaj rozgrywki całkowicie zdominuje te urządzenia, więc z tym się trzeba pogodzić. Ok, ale wracajmy do tego trailera. Szkoda zbędnego gadania. Więc tak, w zasadzie trailer, zapowiedź trailera, czyli to jest taki krótki, krótki materiał wstępny do tego pełnego trailera, który może coś tam więcej nam odsłoni. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to, że nadal będzie myjnia, czyli nie będziemy mieli karchera prawdopodobnie takiego, którego sobie gdzieś tam będziemy mogli postawić. Jak widzicie tutaj na tym screenie udało mi się to uchwycić, macie tam car wash, czyli jest taka myjnia na zasadzie takiej, jak była w 18, czyli gdzieś tam sobie podjeżdżacie, ten sprzęt jest myty. Oczywiście to, co rzuca się w oczy, to ilość tych maszyn. Tam, z tego, co widziałem w opisie, to ma być ponad 100 maszyn, czyli naprawdę no, flota będzie ogromna. Biorąc pod uwagę to, że ten FS20 będzie takim odbiciem, no może nie lustrzanym, tutaj się trochę zagalopowałem, ale można powiedzieć, że będzie to taki Farming 19 z pewnymi kompromisami dostosowanymi do urządzeń mobilnych. I mam tutaj na myśli no oczywiście iOS-a i Androida, bo no Switch to jest tak jakby oddzielna platforma, jest to konsola. Natomiast urządzenia stricte mobilne, czyli tablety, Telefony, smartfony, jak zwał, tak zwał, no to tutaj mam na myśli urządzenia mobilne, czyli oczywiście względem Farminga 19, dajmy na to z peceta, będą się tutaj pojawiały pewne kompromisy, co jest rzeczą oczywistą. Kolejny przykład na to, że te różnice będą też na plus, bo jak widzicie, mamy tutaj w tym momencie siewnik i jest to siewnik marki Alpego, czyli jest to marka, która jak do tej pory na PC-tach i na konsolach była niedostępna. Więc jak widzicie, te zmiany, które będą zachodzić, niekoniecznie będą zmianami na minus, będą też pewnie zmiany na plus. Mam nadzieję, że tą zmianą na plus będzie też to, że dostaniemy możliwość wskazywania automatycznego poruszania się pojazdu, czyli otwieram sobie minimapkę, wybieram sobie pojazd i dwukrotnym tapnięciem wskazuję sobie miejsce, gdzie on ma pojechać. Szczerze powiedziawszy, czasami taka możliwość przydawałaby się też w pełnoprawnym farmingu, czyli w 19, bo to akurat w tej wersji mobilnej bardzo mi się podobało, że otwierałem sobie minimapę, wysyłałem sobie zestaw po prostu w dane miejsce, takie, które mi odpowiadało, taki powiedzmy follow me na minimapie, tak to sobie określiłem. To, co jeszcze rzuca się w oczy, to oczywiście grafika, bo naprawdę wygląda ona świetnie. Nie wiemy na razie nic na temat wymagań sprzętowych, ale patrząc na to, jak teraz te gry są optymalizowane, no to możliwości naprawdę są bardzo duże, a patrząc na te screenshoty i fragmenty, jakie były dostępne, czy to z Androida, czy z iOS-a, czy też z Nintendo Switcha, bo akurat ze Switcha było tego najwięcej, z Androida widzieliśmy tylko takie malutkie urywki, to naprawdę ta mapa sprawiała bardzo dobre wrażenie, pełnowymiarowe odwzorowanie, jakaś tam skala odwzorowania też się pojawiała, więc naprawdę no, zapowiada się to dosyć ciekawie. Teraz jeszcze jedno ujęcie. Oczywiście te maszyny startowe są podobne względem tego, jak to jest na PC-cie, czyli dostaniemy pewnie jakiegoś Fendta, New Hollanda. Być może ten siewnik, który teraz jest widoczny, będzie tym siewnikiem startowym, ale o tym się przekonamy. Może też dojść do sytuacji, gdzie ten siewnik pojawi się w farmingu dużym, tak zwanym, czyli 19, na PC-tach i na konsolach, bo jak do tej pory go nie mieliśmy, może szykuje się jakieś DLC, może darmowe, może nie. Tego się pewnie za jakiś czas dowiemy. No i to, co jest najciekawsze, bo oprócz tego, że dostaniemy pełną grafikę 3D, czyli takiego mini farminga 19 upchniętego na urządzeniach mobilnych, to oprócz tego dostaniemy jeszcze widok z wnętrza pojazdów, czyli dostaniemy kamerkę z kabiny.
Co też jest no, ciekawostką, do tej pory no, takie rzeczy były zarezerwowane tylko dla tej pełnoprawnej dużej wersji. To jest pierwszy moment, który w zasadzie jest przełomowy w tej serii, w serii farmingów mobilnych, bo jak do tej pory to był rzut izometryczny z góry 2D, więc teraz w końcu dostajemy coś porządnego w prawdziwym 3D. Jak to będzie działało, jak to będzie do końca z tym wszystkim, to dowiemy się dopiero tego pewnie w grudniu. I teraz to, o co też gdzieś tam widziałem w komentarzach, kiedyś pytaliście, czy na pewno to, co było nowością w 19, znajdzie się też w 20 mobilnej. Okazuje się, że tak, bo dostaniemy zarówno te uprawy, jakie mamy w 19, tutaj macie przykład z bawełną. I oprócz tego, że będą te uprawy, które są w 19, to będzie też hodowla koni. Będą też sprzedawcy zwierząt, tak jak to macie w 19, czyli musicie sobie podjechać, załadować te zwierzęta, dostarczyć na farmę, czyli generalnie tutaj w tym kontekście, w kontekście zwierząt naprawdę też poczyniono pewne kroki, żeby no, ta wersja mobilna no, jak najmniej odchodziła od tej wersji PC-owej. Oczywiście jeżeli chodzi o samą mapkę, to nie będzie to odwzorowanie mapki 1 do 1 jednej z mapek, która jest dostępna w 19. Będzie to zupełnie nowa mapka, ale będzie ona w klimatach amerykańskich, co oczywiście dało się już zauważyć od razu na początku. To, co najważniejsze, to będzie dosyć duże zróżnicowanie terenu, co jest dosyć ciekawe, bo naprawdę osobiście w 18 no miałem już dość tych płaskich terenów i tych widoków z góry i tego gdzieś tam chowania się horyzontu, natomiast tutaj, jak możecie sobie zauważyć, te mapki będą miały naprawdę duży i zróżnicowany teren. Czy będzie możliwość pojechania sobie wszędzie, gdzie nas wzrok poniesie, tego się dowiemy. Być może będą nałożone jakieś ograniczenia, bo jak wiadomo, to wszystko musi zostać zrenderowane, przetworzone i tak dalej. Ale zobaczymy, bo jeżeli będzie się renderowało w locie, że tak powiem, w zależności od tego, gdzie będziemy się tym pojazdem poruszać, to istnieje szansa, że tak właśnie będzie. No i teraz tego przykład, jak wygląda tutaj zagroda. I tutaj też akurat ten pick-up najechał na ten znaczek, ale w tym momencie pewnie jest to miejsce, w którym należy te zwierzęta wyładować po przywiezieniu od handlarza zwierzętami oczywiście. Teraz mam widok na zagrodę dla krów, czyli no, słuchajcie, no co tu dużo opowiadać. Jeżeli gracie w 19, wiecie jak 19 wygląda, no to jak sobie wyobrazicie 19 Podniesioną o jeden numer, troszeczkę okrojoną i uproszczoną, ale w zasadzie przeniesioną na ekran telefonu, no to myślę, że tutaj nie ma za bardzo co więcej opowiadać. Na dzień dzisiejszy wiemy jedno, że prezentowane jest to tak jakby jedna gra jest prezentowana na trzy urządzenia, na Switcha, na systemy Android i na iOS-y, czyli trzymają się nadal tej wersji, że dostajemy jedną grę na po prostu te trzy rodzaje urządzeń, więc nie ma tutaj jakiegoś rozgraniczenia, że tu będzie gorsza grafika, tu będzie lepsza. To wszystko podejrzewam będzie limitowane waszymi urządzeniami, czyli jak bardzo te sprzęty będą sobie mogły na to pozwolić, czy ta grafika będzie wtedy na low, na medium, czy na high, więc no podejrzewam, że tutaj za wielu ustawień, jeżeli chodzi o Androida, to nie dostaniemy. Mam natomiast nadzieję, że ten pełny trailer, który ma się pojawić wkrótce, odsłoni jeszcze troszeczkę więcej kart, pokaże większy obszar mapy, pokaże gameplay, pokaże maszyny, ich odwzorowanie i tak dalej. Więc cóż, potwierdziły się wszystkie dotychczasowe plotki. Rewolucja we farmingu dotknęła też urządzenia mobilne. Numer 20, tak właśnie będzie oznaczona ta wersja zgodnie z tradycją. Ten przeskok następuje w wersjach mobilnych swoim torem, natomiast wersje PC-owe i konsolowe mają swoją numerację, więc no w tym momencie Farming 20 3 grudnia tego roku został oficjalnie zapowiedziany i cóż, czekamy na kolejne informacje. Cześć, pozdrawiam Was.